Jeśli wykonujesz plyometrię na tym samym treningu co inne wolniejsze ćwiczenia, na przykład siłowe lub cięższej mocy, wrzuć ją na sam początek sesji zaraz po rozgrzewce. Dzięki temu skorzystasz z największej świeżości układu nerwowego niezbędnej do generowania największych prędkości ruchu. Jeśli nie jesteś już osobą początkującą, możesz skorzystać z tak zwanej metody kontrastowej i sparować ciężkie ćwiczenie siłowe z podobnym do niego mechanicznie lekkim ćwiczeniem plyometrycznym, na przykład trap bar deadlift ze skokami w dal czy izometryczny bench press z wyrzutami piłki sprzed klatki piersiowej. Wykonując ciężki lift najpierw, zaangażujesz do pracy duże jednostki motoryczne, a następnie tak pobudzony układ nerwowy umożliwi Ci wykonanie lżejszego ćwiczenia dużo bardziej eksplozywnie. Jeśli na treningu wykonujesz ćwiczenia jeszcze szybsze niż plyo, czyli sprinty, wrzuć plyometrię na koniec jednostki. Posłuży ona wtedy jako uzupełnienie kształtujące moc oraz wzmocnienie cyklu rozciągnięcie-skurcz i struktury ścięgien, co przełoży się na Twój priorytet treningowy, którym jest tutaj szybkość.